Cześć, witam Was, Sebek z tej strony. Yy, właśnie wróciłem z pracy i dostałem dwie przesyłki, w sumie cztery, bo yy, na razie mam dwie, bo tamte dwie chyba były za duże i listonosz, listonosz nie zmieścił do skrzynki. Pierwsza yy, przesyłka to jest od Michała Kotlickiego, super, dzięki. I druga, taka większa, to będzie od Diego Lopeza, ale podzielę sobie ten part na dwa, ten filmik. Dlatego otworzę sobie najpierw przesyłkę od Michała. Zaraz zobaczymy. Ja tu sobie przygotowałem nożyczki, będzie szybciej. No i tam jeszcze dwie jakieś przesyłki. Znaczy podejrzewam, że ta jedna to będzie chyba, bo zamówiłem kurtkę Realu Madryt. A ta druga to nie wiem, może od Casillaska. No zobaczymy. Dobra, tutaj, aha, to są te karty, które wygrałem w konkursie. A tutaj mamy plakacik. O, e, no stary. Karim Benzema, no super, nie mam takiego plakatu. Dzięki, dzięki, fajny plakacik. O, tutaj już nie ma, tu jest Neymar, ale Karim Benzema jest dla mnie ważniejszy. Dzięki, fajny plakacik, cieszę się. No i karty, które wygrałem. Widzę tutaj karty z Match Attax. O. Naprawdę bardzo mi się podobają te karty. <clears throat> Muszę kupić sobie album, bo jeszcze nie mam. Tak, to są te karty. <clears throat> Sorki, ale trochę, trochę jakiś przeziębiony jestem, czy coś, nie wiem. E, to są chyba te karty, które wygrałem w tym konkursie. A tutaj, e, no proszę, wysłałeś mi karty z tej najnowszej edycji yy, Ekstraklasa T-Mobile. Zawodnik Lecha Poznań. Trela, Piast Gliwice. Fajnie, będę miał już więcej. Korona Kielce, yy, Ruch Chorzów, Dąbrowski, Pogoń Szczecin, Krakowa, Cracovia, Szeliga, Malinowski, Ruch Chorzów, Cetnarski. O, to będzie moja powtórka, ale spoko. Śląsk Wrocław, Boguski, Wisła Kraków, Podgórski, Piast Gliwice, Gwiazda, Olkowski, o tego chyba też mam, Malarczyk, tego też mam, nawet już to będzie moja trzecia, ale nic się nie stało, naprawdę. Wygrałem te karty fajnie. Starzyński, Ruch Chorzów i Papadopoulos, Zagłębie Lubin, Gwiazdy.
I to by było na tyle. Dziękuję, fajnie, że wygrałem. Naprawdę cieszę się. Karty jak zawsze w bardzo dobrym stanie. Polecam kanał Michała. Jest super. Tam na dole pod filmikiem wstawię jego link. Dzięki, jeszcze raz dzięki za plakacik. Mm, fajnie. Karim Benzema. O, fajnie. Nie mam czegoś, nie mam takiego plakatu. Zbieram takie różne rzeczy, plakaty, jakieś yy, yy, rzeczy związane z Realem Madryt, z Cristiano Ronaldo. Mogą być to nawet z gazety jakieś, obojętnie co. A tu Neymar, ale tam. Dziękuję Ci bardzo, cieszę się za te karty, za ten plakat. Pozdrawiam. I jak zawsze będziemy w kontakcie na P W. Trzymaj się, cześć.